Zobacz, 20 lat temu, jak było mało borówki, to jak miałeś średni owoc, to mogłeś go sprzedać. Teraz tego owocu jest coraz więcej w Polsce, więc to cięcie jest niezbędne, żeby mieć piękne, grube borówki. No i tu zostawiłem dużo pędów przyrostu, które powinny już być w zeszłym roku usunięte. Dużo roboty, no ale widzisz, przecinam i teraz te krzaczki będą miały i później więcej energii, żeby puścić nowe przyrosty. No i boróweczki będą grube, tu widzisz przed i po robota. No i zobacz, tutaj krzak po krzaku, ja też nagrywam dla Ciebie z samego rana, żeby Cię zmobilizować do cięcia borówki i nawet tą borówkę źle przeciąć, ale cokolwiek z tego krzaka zrzucić, no bo to się przełoży na wszystko. Cięcie uważam ważniejsze niż samo nawożenie. No i widzisz, piesek się przegląda, no i staram się też z dołu takie te długie ścinać, bo to te soki do góry muszą iść. O, tutaj chyba na sobie pokazuję, że zasłużyłem na mocny opierdziel, tak, brak konsekwencji. No po prostu dzisiaj materiał pokazuje Ci moje błędy, bo tutaj powinno być 2 razy więcej owoców, bo jak teraz zobacz, przetnę w tym roku ładnie, dokładnie, to te przyrosty, które pójdą w te lato, no za rok dają owoc, tak? I tutaj zamiast 8 ton może być 15 ton, no. Więc to jest nieprawdopodobny potencjał. No ja też właśnie wgrywam z poniedziałku z rana dla Ciebie materiał i lecę na pole. Nie tylko ciąć, ale też muszę czyścić z chwastów krzewy. No i dalej szykować się do ściółkowania, no małą ilością trocinki. Tutaj też zaraz widzisz, jakie sucholce po lewo, też to trzeba kasować. No i chyba tyle. Pozdrawiam Was. Dzięki za łapeczki, komentarze. No i oczywiście zaczyna się sezon. Czy chcesz zamówić karbomat, czy sadzonki borówki, odmiany fińskie na balkon. No jest ogromny asortyment tutaj w moim borówkowym świecie, więc tutaj mój numer telefonu i z przyjemnością z Tobą porozmawiam. No, więc trzymajcie kciuki. No i żeby oczywiście mnie nie przewiało dzisiaj, ale roboty dzisiaj zrobię no konkretną, z każdą minutkę dzień jest dłuższy, to też ta robota będzie. Myślę, że w skali miesiąca już efekty będą. Cześć!